Każda przygoda i każdy bohater muszą mieć jakiś początek. Nic nigdy nie jest pewnego. Kiedy jakaś marka rozpoczyna swoją drogę, to jej twórcy nie mają pewności, czy to, co stworzyli, zostanie docenione przez odbiorców albo nawet zaakceptowane. Można powiedzieć, że jednym z czynników, który może przyczynić się do sukcesu, jest unikatowość, coś, co nigdy wcześniej nie zostało stworzone, albo oryginalność, czyli coś, co nie mieści się w ramach jakiegokolwiek zdrowego rozsądku, ale przez swoją dziwność może być wyróżnione. Na takie przedsięwzięcie skusili się aktualnie już uznani filmowcy George Lucas, Lawrence Kasdan i Philip Kaufman, którzy pod czujnym reżyserskim okiem Stevena Spielberga postanowili zapoczątkować markę, która rozrosła się na olbrzymią skalę i jej następstwa mamy obecne do dzisiaj. Są oni odpowiedzialni za stworzenie postaci Indiany Jonesa, który stał się bardzo charakterystyczny oraz rozpoznawalny przez szerokie grono odbiorców. Współcześnie jest on obecny nie tylko w filmach kinowych, ale także można go spotkać na kartkach książek czy jako głównego bohatera w grach komputerowych. Bardzo wiele aspektów przyczyniło się do sukcesu tej marki, ale wszystko musiało się od czegoś zacząć. A zaczęło się od filmu zatytułowanego Poszukiwacze Zaginionej Arki, który swoją premierę miał w 1981 roku. Trafiamy w nim do 1936 roku i poznajemy Indianę Jonesa, bohatera, który jest archeologiem, ale nie takim typowym, ponieważ oprócz tego, że wykłada archeologię na uniwersytecie, to bardzo często wyrusza w podróż, żeby odnaleźć zaginione, bezcenne przedmioty, których zdobycie wiąże się z wieloma niebezpieczeństwami. Przeważnie na swych plecach czuje oddech konkurencji, która nie powstrzyma się przed niczym i jest gotowa się go pozbyć, byleby tylko uprzedzić go w poszukiwaniach. Pierwszą przygodą, którą widzowie mają okazję obejrzeć, są poszukiwania tytułowej zaginionej arki, która skrywa podobno mistyczne moce mogące wpłynąć na losy świata. Indiana Jones rusza w pełną niebezpieczeństw podróż, żeby ubiec nazistów i uratować świat. Na swojej drodze natrafia na dawną miłość swojego życia, z którą rozstał się w niekorzystnych warunkach, uzyska pomoc od dawnych przyjaciół, ale także stanie w szranki ze swoim odwiecznym przeciwnikiem. Nie będę ukrywał tego, że cała marka jest jedną z moich ulubionych. Jest to spowodowane tym, że wychowałem się poniekąd na tych filmach i przyczyniły się one w pewnym stopniu do tego, że do dzisiaj jestem ogromnym fanem filmów przygodowych, w których to bohater albo grupa bohaterów wyrusza na pełną niebezpieczeństw wyprawę i stara się odnaleźć jakiś zaginiony artefakt owiany mistyczną tajemnicą. Jeżeli się spojrzy na pierwszy film z serii, to można zauważyć wiele elementów, które są także prezentowane w kolejnych częściach, ale gdzieś musiały mieć swój początek.
Sama postać głównego bohatera, który jest bardzo unikatowy, zaczynając od jego wyglądu. Fedora, skórzana kurtka, rewolwer oraz nieodłączny bicz zawsze są w jego posiadaniu. Kiedy wyrusza w teren, to zawsze jest ubrany w ten bardzo charakterystyczny sposób. Przeważnie też początek filmu nie ma zbyt dużego znaczenia na to, co będzie się działo dalej. Zostajemy wrzuceni w środek jakiegoś zadania, które wykonuje bohater, a następnie wchodzimy na właściwe tory i ruszamy za wątkiem ukazanym w tytule. Poza tym, mimo tego, że w filmie jest dużo elementów historycznych, w tym przypadku pojawiają się odwołania do Starego Testamentu, Dekalogu i do Mojżesza oraz nazistów, to nie zabraknie w nim także elementów fantastycznych, gdzie to mamy okultyzm, nadprzyrodzone siły, czy nawet aspekty obecne w horrorach. Chcąc obejrzeć i docenić to dzieło filmowe, trzeba mieć także w sobie pierwiastek dziecka. Dziecka, które jest gotowe przyjąć nieco naiwną fabułę, wypełnioną akcją i czynami bohatera, które są nieco ponadludzkie. Film jednak błyszczy na wielu aspektach, zarówno pod względem samej treści, ale także w kwestiach technicznych. Po pierwsze, Harrison Ford stworzył postać, która stała się dzięki niemu kultowa. Można by nawet pokusić się o stwierdzenie, że Indiana Jones jest życiową rolą tego aktora. Jednak nie jest to łatwe stwierdzenie, ponieważ Harrison Ford ma bardzo bogate portfolio, które zawiera postacie uznane przez widzów za kultowe. Postać została również wprowadzona w bardzo dobry sposób i specyficzny i została przez to zapamiętana. Pierwsze sceny pokazują grupę poszukiwaczy, którzy przemierzają dżunglę w Ameryce Południowej. Nie widzimy przewodnika całej tej akcji. Widzimy tylko cień jakiejś postaci w kapeluszu, która trzyma mapę. Dopiero kiedy jedna z osób postanawia zdradzić pozostałych, to zostaje nam pokazany Indiana. Używa on swojego bicza, przedmiotu, którego raczej się nikt nie spodziewa, ale także jest jego wyjście podkreślone tym, że nagle pojawia się on na pierwszym planie i wychodzi z cienia. Ma także nietypowe umiejętności, nie tylko jest pasjonatą starożytnej historii, posiada bogatą wiedzę na jej temat, ale także potrafi sobie radzić w ekstremalnych sytuacjach, bijąc się czy skacząc nad przepaściami. Do tego duża spostrzegawczość oraz umiejętność rozwiązywania zagadek, które mogą go w każdej chwili pozbawić życia. Nie jest to także postać idealna, nie zawsze wychodzi mu wszystko tak, jak sobie zaplanował. Bardzo często musi przygotować plan B albo nawet C, a do tego posiada fobię, boi się węży, nawet nienawidzi ich i naturalnie to musi być związane z tym, że na każdym kroku się na nie natyka. Jest to postać z krwi i kości, poznajemy go w trakcie już jakiegoś etapu jego życia. Ma on za sobą bogatą przeszłość i od czasu do czasu dowiadujemy się tego, co spotkało go w przeszłości. Indianie towarzyszy Marion Ravenwood, która jest zagrana przez Karen Allen. Jest to była miłość Indiany, którą główny bohater zostawił lata temu. Ona również jest wprowadzona do historii w całkiem ciekawy sposób. Bierze ona udział w pojedynku na picie alkoholu w swojej własnej knajpie. Jest ona postacią z charakterem, ponieważ walczy o swoje i nie boi się byle czego. Nawet kiedy Indiana czy wysłannicy nazistów przychodzą do niej po klejnot niezbędny do odnalezienia arki, to ona jest w stanie się im postawić i podać własne warunki co do umowy. Nie chce zostać pozostawiona na lodzie. Dołącza do podróży ze znanym archeologiem i bardzo dobrze spełnia się w roli towarzyszki, nie mówiąc już o tym, co bywa oczywiście w tego typu filmach, dawne uczucie zaczyna odżywać.
Skoro Arka Przymierza, to podróż do Kairu, gdzie właściwa przygoda się zaczyna. Kolejny dowód na to, że Indiana ma bogatą historię, ponieważ w Kairze wita go jego dawny przyjaciel Salah, który wnioskując po jego akcjach jest w stanie stanąć murem za Indianą i za wszelką cenę go bronić. John Rhys Davies pokazał nam tutaj postać, którą da się polubić, ze względu na jego poświęcenie, ale także wiedzę, którą posiada na temat tego, co aktualnie dzieje się w okolicy, w której mieszka. Jest on ważny w fabule, ponieważ sprowadza on pomoc, dzięki której bohaterowie zbliżają się do swojego celu. Po drugiej stronie barykady mamy odwiecznego rywala Indiany, którego możemy już poznać nawet w samym prologu i dowiedzieć się, że już wiele razy siedział na karku swojego rywala i nie pierwszy raz wykazał się większym sprytem. Jest to Belloq, francuski poszukiwacz przygód, w którego wciela się Paul Freeman. Jest on jednym z kilku wrogów Indiany, ale jest wspierany także przez nazistowskich przedstawicieli. Jednak widać, że jest on tutaj kreowany na głównego złego. Świadczą o tym częstsze sceny z nim oraz zdecydowanie wyróżniający się ubiór. W pewnych momentach może się wydawać, że jest to typowy antybohater, ponieważ nie tylko śmieje się złowrogo, ale także za wszelką cenę chce przeszkodzić głównemu bohaterowi i tylko to jest jego głównym celem. Niemniej wszystkie główne postacie nie są jednolite i każdy z nich ma za sobą jakąś historię, która intryguje i chce się poznać, co nimi kieruje, jakie będą ich dalsze losy. Oprócz tego pojawiają się także bardziej epizodyczne postacie, które mają swoje kilka minut udziału w fabule i na tyle, ile są potrzebne się pojawiają i nie rzucają się za bardzo w oczy, ale też wywiązują się w swoich rolach. Chociażby kapitan piratów, który ma pomóc uciec Indianie oraz Marion. Nie jest on jednolity, ponieważ jako że jest piratem, to ma swoje własne cele i nawet w pewnym momencie wydaje się być zdrajcą, ale także jest honorowy. Do tego można także przytoczyć Marcusa Brody'ego, przyjaciela Indiany z uniwersytetu, który znajduje się w filmie dosłownie kilka minut, ale to jest tylko początek jego udziału w serii, ponieważ przyjdzie nam się z nim spotkać po raz kolejny w trzeciej części. Jednak już tutaj daje się poznać jako osoba, która także ma podobną pasję jak główny bohater, wie, z czym wiążą się wszystkie podróże i nawet podczas jednego z dialogów można odczuć, że w przeszłości były takie przygody z jego udziałem i doświadczył on bardzo dużo. Zatem mówiąc o bohaterach, mamy tutaj plejadę postaci, które da się lubić i jest się ciekawym tego, co wydarzy się dalej. Jednak z drugiej strony nie można ukryć wrażenia, że jest tutaj jasny podział na dobrych i złych i jeżeli widziało się mnóstwo tego typu filmów, to wiadomo, jak historia się zakończy. Właśnie. To, co także przyczyniło się do pozytywnego odbioru tego filmu, jest główny wątek fabularny z mnóstwem niuansów. Scenariusz jest bardzo dobrze przemyślany i rozwój historii oraz postaci ma odpowiednią strukturę. Na początku nie zostajemy zasypani dużą ilością informacji. Poznajemy je nie tylko na podstawie dialogów, ale przede wszystkim czynów naszych bohaterów. Nie ma tutaj niepotrzebnych ekspozycji. Twórcy opowiadają nam historię samym obrazem. Widzimy głównego bohatera, jaką drogę przebywa, wydaje się być nie do końca przekonany co do mistycyzmu całej misji, jest to dla niego kolejna wyprawa, która ma mu przynieść chwałę i bogactwo. Z czasem się to zmienia.
Scenarzyści także stopniowo pokazują jego umiejętności, atuty oraz lęki i wszystko to mamy w odpowiednich momentach serwowane. Na początku widzimy, jakie jest jego główne zajęcie, jakich narzędzi używa i z czym musi się mierzyć. Cała początkowa sekwencja z podróżą do jaskini jest odpowiednio wyważona i do tego ma powolne tempo, które zwiększa napięcie aż do momentu kulminacyjnego, kiedy to zwiększa się dynamika. Bohater powoli omija pułapki, ale kiedy wszystko zaczyna się sypać, tempo przyspiesza i kibicujemy bohaterowi. Widzimy, że nie wszystko mu się udaje w 100%. Jest to dowód na to, że mamy postać, która jest przemyślana i ma swoje zalety i wady. W taki sam sposób przedstawieni są inni bohaterowie. Marion także znajduje się w pewnym wyraźnym momencie swojego życia. Wystarcza tylko kilka minut, żeby poznać, jaka ona jest. Tak samo jest z Salahem, który ma swoją rodzinę i jest autorytetem dla innych osób. Mamy także odpowiedni balans pomiędzy powolnymi elementami a scenami pełnymi akcji, które jak na lata 80. do dzisiaj robią wrażenie. Jednak nie są one pozbawione, zresztą jak cały film, wielu aspektów komediowych, które są w doskonały sposób podawane i nie są nachalne. Przede wszystkim sam główny bohater, szczególnie w scenach pościgu i walki. Od zawsze miałem wrażenie, co zostało także potwierdzone w kolejnych częściach, że Harrison Ford jest bardzo zabawny podczas tych scen. Widać, że jego ruchy są nieskoordynowane, niby się bije, ale robi to w sposób bardziej intuicyjny, niżeli ma przygotowaną odpowiednią taktykę. Tak samo podczas biegania. Ma się wrażenie, że lada moment się przewróci i zostanie pojmany. Przez to także film jest przystępniejszy, ponieważ sceny walk, mimo tego, że bywają brutalne, ponieważ widzimy krew, kurz, czy czujemy każdy cios, to przez to, że mają nieco komediowych elementów, bardzo śmieszą, niż prowadzą do krzywienia się. Do tego dochodzi specyficzny uśmiech Harrisona Forda, który przeważnie uśmiecha się jednym kącikiem ust. Wtedy widać, że bardzo cieszy się z tego, co osiągnął, a komediowe bywa tutaj to, że przeważnie sekundę później wszystko zaczyna mu się walić na głowę. Ogólnie mówiąc, film jest wypełniony tego typu sytuacjami i jest to wyważone. Nie można zapomnieć każdej reakcji bohatera na węże, czy załamanie bohatera, kiedy mimo ciężkiej pracy nie wszystko idzie według planu. Sceną, która doskonale obrazuje to wyważenie, jest sytuacja podczas walki w okolicach samolotu, który ma zabrać Arkę do Niemiec. Indiana oraz Marion wydostają się z grobowca i próbują coś zrobić. Indiana bezpośrednio udaje się do samolotu i chce jakoś go unieruchomić. Nie zauważa, że w pobliżu jest o głowę wyższy od niego przeciwnik, zatem dostaje od niego ostro w kość. Harrison Ford prezentuje tutaj bardzo subtelne elementy swojego warsztatu, które mogą być niezauważone na pierwszy rzut oka. Kiedy dostaje pierwszy cios, to widać, że zdecydowanie jest słabszy od wroga. Chwieją mu się nogi na przykład. Zatem chce uciec. Rzuca piaskiem, chowa się za przeszkodami, robiąc przy tym bałagan na lotnisku. Do tego Marion siada za sterami samolotu i próbuje mu pomóc i naturalnie zacina się w kokpicie. W tym czasie na płycie pojawia się paliwo, ciężarówka się podpala. Bardzo dużo się przez to dzieje i dzięki montażowi, odpowiedniej reżyserii jesteśmy w całą akcję zaangażowani, a po całym zajściu widzimy, jak bohaterowie uciekają z tego miejsca i mają nadzieję, że bardzo dużo wskurali. Ta scena przywodzi na myśl także elementy zarówno filmów komediowych, jak i kreskówkę.
Kiedy to bohaterowie z bardzo statycznej sceny wchodzą w sam środek akcji, niszczą połowę tego, co się znajduje, a następnie uciekają bez szwanku. Jest to tylko jeden przykład jednej sceny, ale jest tego więcej. Jednak nie można powiedzieć, że film powinien być zaklasyfikowany jako komedia. Mamy tutaj także bardziej poważne elementy. Szczególnie samo zakończenie, kiedy to nawet można się przestraszyć. Faktycznie jestem świadkiem tego, widząc ten film po raz pierwszy lata temu, przeważnie starałem się nie patrzeć na samo zakończenie. Dla dziecka jest to typowa scena wprost z koszmaru. Dzisiaj już nieco zestarzała się pod względem technicznym, ale nadal zapada w pamięć. Poza wątkiem głównym skupiającym się na poszukiwaniu zaginionej arki, nie mamy innych pobocznych historii. Zatem nic nas nie rozprasza, tylko śledzimy to, co nasz bohater postawił sobie na drodze. Zamiast tego mamy wspomnianych bohaterów, których historie gdzieś mają miejsce w tle, można sobie dopowiedzieć, co się z nimi dalej dzieje. Chociażby Belloq, który miał także swoje przygody i budował swoją reputację, czy Marcus Brody, który zdaje się być także doświadczonym podróżnikiem. Jest to bardzo dobra cecha tego filmu, ponieważ przez to mamy do czynienia z konkretnym światem przedstawionym. Nie braknie także zwrotów akcji, kiedy to sytuacja zmienia się o 180 stopni. Śledzimy Indianę, widzimy, jak mu się wszystko układa, nawet za bardzo, a tu nagle pojawia się przeszkoda i bohater musi sobie poradzić w odpowiedni sposób, biorąc pod uwagę to, co mu przeszkodziło. A patrząc na aspekty techniczne, film jest bardzo dobrze przemyślany i większość scen została przygotowana w najdrobniejszych szczegółach. Bardzo ważną rolę grają w filmie chociażby światła i cienie. Wspomniany sam początek filmu z Indianą w cieniu jest tylko czubkiem góry lodowej. Dalej także bardzo ważną rolę gra jego cień. Przeważnie kiedy aktor pojawia się na scenie, to cała uwaga skupiona jest na niego. Kiedy Marion wygrywa w pojedynek w piciu, to spoglądając na ścianę widzimy kontur Indiany. Widzimy przede wszystkim kapelusz i już wiemy, kto przyszedł. W tej scenie jest także kolejny przemyślany aspekt. Wszystkie niepotrzebne postacie wychodzą i mamy tylko Indianę oraz Marion, którzy toczą bardzo ważną dyskusję, w której dowiadujemy się, co ich spotkało w przeszłości i nie jesteśmy rozpraszani przez niepotrzebnych statystów. Dodatkowo jest to podkreślone wnętrzem, ponieważ mamy tutaj tylko lekkie światło, nadające klimat i podkreślające nastroje bohaterów. Podobnie jest w początkowej jaskini, kiedy to widzimy ciemne wnętrza, w których poukrywane są pułapki i mogą być na pierwszy rzut oka niezauważone. Jednak kiedy wszystko zaczyna się walić, to mamy możliwość zobaczenia wszystkiego w najdrobniejszych szczegółach. Twórcy pokazują nam, jak poważne zagrożenie spotyka głównego bohatera. Widzimy przepaść, która może zakończyć jego żywot, a także olbrzymi toczący się kamień. Oprócz samej gry świateł i cieni, bardzo świadome jest tutaj użycie ujęć i tego, co się na nich dzieje. Kiedy kamień podąża za naszym bohaterem, to widzimy, jaki on jest ogromny i widzimy, że bohater nie ma z nim szans. Kiedy jest scena walki, to widzimy wszystkich zaangażowanych. Możemy zobaczyć, jak każdy się przymierza do swojego ciosu, przez to jest bardziej dynamiczne. W scenach pościgu mamy pokazanych nie tylko kierowców, ale także to, co dzieje się wokół, jak postacie poboczne reagują na to, co się dzieje i jak trudne warunki panują w Afryce. Tak samo jest w ostatniej scenie, kiedy mimo tego, że Indiana i Marion są związani i nie uczestniczą w kolejnych wydarzeniach, to są przedstawieni na pierwszym planie, co sugeruje, że są bardzo ważni, ale także jako jedyni będą mieli korzystne skutki całego zajścia. Możemy zobaczyć też, jak to wszystko wygląda z ich perspektywy.
Z kolei w scenie na statku widzimy, jak Indiana próbuje dojść do siebie po ostatniej akcji, a Marion stroi się przed lustrem, w pewnym momencie obraca lustro, uderza Indianę w twarz. Jest to zaprezentowane nie za pomocą samej sceny w kajucie, ale za pomocą kadru na cały statek, kiedy to słyszymy samo uderzenie i krzyk bohatera, co dodatkowo jest komediowe. Nie ma potrzeby pokazywania samego uderzenia, ponieważ wiemy doskonale, co się wydarzyło. Można by wymieniać bardzo dużo scen, które samym obrazem opowiadają nam historię, nadając jej odpowiednią atmosferę. Na początku, jak Indiana ucieka przed tubylcami, to mamy ujęcie z góry, co sugeruje nam, że bohater jest przytłoczony pościgiem. Innym razem mamy ujęcie na kopiących w ziemi robotnikach. Nie widzimy ich twarzy i ubrań, tylko same sylwetki, ale przez to, że poznaliśmy naszego bohatera i wiemy, że przeważnie nosi kapelusz, to możemy go zidentyfikować. Kolejnym razem, kiedy po raz pierwszy pojawia się Arka Przymierza, nie dość, że jest ona na pierwszym planie, to jeszcze stopniowo jest odsłaniana, sugerując nam, że jest najważniejszym przedmiotem fabuły. Można wymieniać i wymieniać. Kolejnym charakterystycznym elementem tej serii jest ukazanie podróży Indiany. Zawsze mamy sytuację, że na pierwszym planie jest półprzezroczysta mapa świata, na której maluje się przebyta droga, natomiast w tle widzimy środek transportu, jakim się bohater porusza. Dzięki temu możemy dokładnie śledzić, gdzie się znajdujemy. Można by stwierdzić, że sam podpis wystarczyłby, jednak postawiono na bardziej charakterystyczną animację. Oprócz wizualnych aspektów filmu, bardzo ważną rolę gra tutaj muzyka, nadająca atmosferę temu, co się dzieje. Jest ona bardzo kultowa, stworzona przez Johna Williamsa. Motyw główny w bardzo dobry sposób oddaje cały film. Pasuje tutaj idealnie, od razu czuć przygodę. Natomiast kiedy mamy sceny bardziej intymne, to muzyka jest stonowana, cichsza i ma tylko powiedzieć nam o tym, że za chwilę będzie coś przyjemnego, a nie grać pierwsze skrzypce. Podobnie jest z dźwiękami, które są znakiem rozpoznawczym serii. Przede wszystkim wystrzał z rewolweru Indiany, którego nie da się z niczym pomylić, i dźwięk bicza, czyli atrybutu postaci, który jest nieodzownym elementem ubioru. Zachwytów na temat tego filmu jest wiele, ale to nie oznacza, że jest to film w każdym aspekcie bardzo dobry, ponieważ znajdą się także wady, które mogą być wypunktowane, gdyż obecnie mamy skalę porównawczą. Ale także od premiery filmu technologia poszła do przodu, a metody kręcenia filmu także są inne. Chociażby montaż w niektórych scenach. Widać, że jest nie do końca płynny, czasami szybsze sceny akcji są bardziej porwane, a co więcej, bohaterowie z ujęcia na ujęcie znajdują się w innej pozycji. Jednak są to elementy, które nie zostają zauważone na pierwszy rzut oka i dodatkowo nie mają one wpływu na odbiór całości. Jednak widać, że nie jest to film stworzony przez początkujących twórców, ponieważ wszystkie mankamenty są w odpowiedni sposób maskowane albo pojawiają się elementy rozpraszające. W scenie pościgu po ulicach Kairu, kiedy Marion zostaje zabrana w koszu, mamy czasami niekonsekwentne cięcia. Indiana niby biegnie za porywaczami, ale od czasu do czasu oni pojawiają się za jego plecami. Rozpraszaczem tutaj może być fakt, że są to wąskie uliczki, po których niesie się echo i on nie ma pewności, z której strony głos Marion do niego dochodzi. Zatem można powiedzieć, że twórcy byli świadomi tego, że nie są oni w stanie zrobić każdego aspektu filmu w bardzo dobry sposób i musieli ratować się nabytym doświadczeniem.
Podobnie jest z efektami specjalnymi. Zestarzały się one bardzo, nie tylko jest to widoczne w finale, który jest przerażający także ze względu na efekty, które się zestarzały, ale także w scenie odkopywania grobowca z arką. Wtedy pojawia się burza, zapewne symbolizująca gniew idący z nieba. Widać, że jest ona zrobiona przy pomocy komputera i do tego prawdopodobnie cała scena ma miejsce w studiu, a nie w plenerze. Jest to tylko symboliczna burza, ponieważ po całym wydostaniu arki mamy piękny i słoneczny dzień. Nie jest to zapewne niedopatrzenie, tylko świadomy wybór mający właśnie pokazać gniew Boga. Poza tym znajdują się także inne postacie, które nie biorą udziału w wykopaliskach, a nie zwracają uwagi na tych, którzy właśnie kopią w ziemi. Na dokładkę można także zwrócić uwagę na takie niuanse jak akcenty postaci. Belloq jest Francuzem, który mówi po angielsku. Jednak są sceny, kiedy faktycznie aktor próbuje mówić po angielsku z francuskim akcentem, a w niektórych zapomina o tym i mówi normalnie. Niemniej, głównie przez nostalgię oraz to, że wychowałem się na tym filmie, wmawiam sobie, że nie widzę tych wad, ponieważ czerpię przyjemność z elementów, które są w tym filmie dobre i mają one zdecydowaną przewagę nad wadami. Trudno byłoby jednak wymienić jedną scenę, która była moją ulubioną, ponieważ w większości z nich można by znaleźć elementy, które mi się bardzo podobały. Sam początek, który jest kwintesencją tej serii, kiedy Indiana Jones omija pułapki, używając bicza do przemieszczania się nad przepaściami. Tutaj naturalnie można by się przyczepić do tego, że konstruktorzy z dawnych czasów umieścili swojego bożka na środku sali, gdzie jest on widoczny, i umieścili wokół pułapki. Jednak trzeba pamiętać o tym, że film nie ma być w żadnym wypadku realistycznym, ale ma być uosobieniem dziecięcych marzeń o wielkich odkryciach i przygodach. Można wyróżnić scenę w barze, kiedy to Indiana broni Marion i toczy walkę z przeciwnikami, prosząc m.in. o whisky, jakby zamawiał drinka w piątkowy wieczór, a nie toczył walkę. Innym razem konkurs picia między Marion a Belokiem, kiedy ta chce uciec, a tu nagle przychodzi niemiecki dowódca, wyciąga przedmiot przypominający nunchako, a w praktyce jest to wieszak. W filmie także nie brakuje drobnych detali, które zauważą tylko wytrwali widzowie albo tacy, co będą mieli chwilę, aby zatrzymać odtwarzanie, żeby je wypatrzeć. Jest bardzo dużo easter eggów. Podsumowując, muszę powiedzieć, że można by jeszcze wiele powiedzieć o tym filmie, przytaczając większość scen i powiedzieć, co w nich jest dla mnie najważniejsze. Jednak na celu tego materiału było tylko opowiedzenie odrobinę o początku jednej z moich ulubionych marek, które zapewne będę pamiętał jako wzór do naśladowania w kwestiach filmów przygodowych, ale nie tylko. Często słyszy się, że dany bohater w jakimś filmie przypomina Indiana Jonesa. Mimo tego, że jest to fikcyjna postać, będąca nieco nad człowiekiem, ponieważ dokonuje czynów, których przeciętny człowiek nie zrobiłby. A przytacza się go, ponieważ zapadł w pamięć wielu widzom i przez swoje charakterystyczne elementy pierwszy przychodzi do głowy. Można jeszcze raz powtórzyć plusy. Na początku wielowarstwowy bohater, który został bardzo dobrze odegrany przez Harrisona Forda, mający dużo do zaoferowania, ale jednocześnie posiadający także swoje słabości. Do tego można by dodać całą strukturę filmu, który stopniowo odkrywa przed nami karty, nie zarzucając nas zbędnymi informacjami. Poza tym świat przedstawiony, który nie jest nijaki, tylko mający swoje własne życie. Zostajemy wrzuceni w określone okoliczności, w tym przypadku lata 30. Widać to na każdym kroku, nie tylko pod względem historycznym, mamy także charakterystyczne pojazdy oraz stroje.
Film także jak na czasy, w których był kręcony, nie zestarzał się w całości i przyjemnie się go ogląda nawet po wielu latach. Wiadomo, że nie wszystkie rozwiązania są świeże, ale nie przeszkadzają one w odbiorze. Należy także pamiętać, że twórcy sami sobie postawili za cel, żeby film był przygodą, będąc rezultatem kreatywności. Nie należy szukać w nim realizmu. Wiadomo, że życie archeologa tak nie wygląda, nawet nie ma pewności, czy można go nazwać archeologiem, czy tylko poszukiwaczem przygód, który szuka chwały oraz pieniędzy i nie cofnie się przed niczym. Niemniej ogromnie polecam ten film, który rozpoczyna jedną z najbardziej charakterystycznych historii, które zapewne pozostaną z nami na długie lata. Ja w tym momencie żegnam się z wami, zapraszam do śledzenia kolejnych materiałów związanych z filmami, serialami, zarówno tymi nowymi, jak dzisiaj uznawanymi za klasyki. Tymczasem trzymajcie się.